Przyjdź do Tesco, gdzie zawsze czekają na Ciebie niskie ceny i super promocje. A teraz papryka czerwona za jedyne 3,99 za kilogram. Piórnik z wyposażeniem tylko 9,90. Tesco. Dla Ciebie, dla rodziny.
I can feel the wind of change blowing in my restless heart. I will never be the same again. Just go for it, baby. Don't let them get you down. Just go for it, baby.
Coca-Cola Light. Wybierz wspaniały smak. Nie myśl o kaloriach, pomyśl o sobie.
Tylko w Mix Plusie gorące okazje, a w nich szykowna i rozgrzana Nokia 6080 z kamerą i słuchawkami za złotówkę oraz SMS-y za 1 grosz. Tylko w ofercie Plusa. A teraz Nokia tańsza o 128 zł. Mix Plus. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę.
Masz dość samotności? Marzysz o wakacyjnej przygodzie bez wychodzenia z domu? SMS Chat jest właśnie dla Ciebie. Wyślij SMS o treści flirt pod numer 71222. Ktoś czeka na Twoją wiadomość.
O, witam sąsiada.
Panie Piotrze, szukam bezpiecznej, ale dobrej lokaty.
Drogi panie, na wyścigi psów wystawi pan fąfla czy harta?
Harto.
Tak samo z lokatą. Najlepsza w Getin Banku.
Najkorzystniejsza lokata w Getin Banku 5,5%.
Teraz w Erze możesz mieć największy pakiet minut. Za jedyne 45 zł. A do tego elegancki Samsung E250 za złotówkę. Era. Możesz więcej.
Heineken stworzył coś nowego. Heineken Draft Keg. Teraz możesz mieć doskonałe piwo z beczki dzięki wbudowanemu w keg unikalnemu systemowi ciśnieniowemu. 5 litrów piwa pod idealnym ciśnieniem aż do ostatniej kropli. A jeszcze lepsze jest to, że możesz się cieszyć jego smakiem gdziekolwiek jesteś. Oczywiście w doborowym towarzystwie. Heineken. Zobacz więcej.
Piorun uderza w samolot i zabija pilotów.
Lot 109, zgłoś się.
Nastolatka sama próbuje sprowadzić samolot na ziemię.
Ludzie. SOS. Lot 109, słyszysz mnie? Naszej małej grozi śmierć, a ja nie mogę jej pomóc. Siada mi słuchawka.
W cyklu Prawdziwe historie.
Trzeba rozpocząć ewakuację lotniska.
Powietrzny dramat. W niedzielę o 21:55 w TVN.
Bullet Energy Drink. Daje kopa.
Jak remont, to my. Przyczepa samochodowa Stema ze stelażem i plandeką o wysokości 80 cm. Dopuszczalna masa całkowita 750 kg. 1999 zł.
Obi. Genialnie.
Dowiedz się, jak się kochasz. Pociągają cię erotyczne eksperymenty? Chcesz poznać najwrażliwsze części swojego ciała? Zamów horoskop erotyczny. Wyślij SMS ze swoim znakiem zodiaku pod numer 7526 i sprawdź, jakim jesteś kochankiem.
Do jego urodzin pozostały 2 tygodnie. Chciałam wtedy wyglądać czarująco i olśniewająco. Ale mój uśmiech wciąż nie był śnieżno-biały.
Twoje zęby są białe z przodu, ale pomiędzy już nie.
Spróbuj Blendamed 3D White. Jej aktywne cząsteczki rozchodzą się z pianą dookoła zębów, dając efekt trójwymiarowego wybielania.
Nareszcie mój uśmiech był śnieżno-biały i wygląda na to, że to był klucz do jego serca.
Blendamed 3D White. Twój uśmiech jest olśniewający.
Simplus przedstawia nowy hit Simplusa. Im dłużej jesteś w Simplusie, tym lepiej się bawisz. W pakiecie Maxi Minuty stawki maleją, a minut przybywa. Nawet do 5 groszy za minutę na zawsze. Niemożliwe, a jednak. Nowy Simplus. Najlepsza oferta na kartę.